Czy Twoja organizacja ma dość zmagań ze starym narzędziem ITSM, który ją spowalnia? Czy chcesz odzyskać kontrolę nad swoimi usługami informatycznymi i przenieść je na wyższy poziom dzięki prawdziwie zwinnemu rozwiązaniu ITSM? Efecte ITSM pomoże Ci usprawnić procesy informatyczne bez przekraczania budżetu. Nasze rozwiązanie pomaga firmom centralizować usługi, stosować zwinne praktyki i wyprzedzać konkurencję. Efecte ITSM poprawia doświadczenie pracowników dzięki wielokanałowemu podejściu do usług IT. Użytkownicy mogą rozwiązywać problemy z użyciem artykułów w bazie wiedzy przy pomocy portalu samoobsługowego lub skontaktować się bezpośrednio z działem obsługi klienta dzięki zintegrowanemu czatowi. Jeśli Twoja organizacja nie jest gotowa na przejście na pełną samoobsługę, bez obaw. Efecte doskonale radzi sobie również z obsługą interakcji za pośrednictwem telefonu i poczty e-mail. Zespoły zajmujące się obsługą klienta mogą szybko przeglądać interakcje, informacje i wzajemne powiązania dzięki rozbudowanej płaskiej bazie danych CMDB, która umożliwia łączenie dowolnych informacji. Pracownicy mogą badać te powiązania za pomocą pulpitów nawigacyjnych opartych na rolach, tablic Kanban i innych widoków, w tym naszego wizualnego analizatora, jak również tworzyć własne w kilka chwil. Efecte ITSM przyczynia się do dalszego doskonalenia procesów i doświadczeń pracowników poprzez ograniczenie lub wyeliminowanie rutynowych czynności. Efecte ITSM oferuje standardową automatyzację procesów pracy dla szeregu praktyk IT, obejmujących incydenty, zgłoszenia serwisowe, zmiany, problemy i większość pozostałych praktyk ITIL4. Nie przejmuj się, jeśli stosujesz własne procesy do obsługi wszystkich tych obszarów. W systemie Efecte ITSM można modyfikować istniejące procesy pracy lub tworzyć własne, korzystając z narzędzia do tworzenia procesów pracy metodą przeciągnij i upuść, dzięki czemu Twój zespół odkryje nowe możliwości. Pomożemy Ci, jeśli zechcesz jeszcze bardziej usprawnić pracę działu obsługi klienta dzięki zastosowaniu sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego. Uzupełnij system Efecte ITSM o naszego opartego na sztucznej inteligencji asystenta lub wirtualnego trenera, aby Twoje zespoły miały natychmiastowy dostęp do powiązanych zgłoszeń i rozwiązań. Nie przejmuj się, jeśli Twoje dane są dalekie od ideału. Nasze rozwiązanie dostarcza Ci narzędzi niezbędnych do tego, aby rozpocząć pracę. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, skontaktuj się z nami. Do dzieła!